Jeżeli już spauzowaliśmy, żeby wyjść do opcji, to porozmawiajmy o pauzie. Nie było jej w poe jeden, a tu jest bardzo przydatnym narzędziem, nawet w kampanii. Jeżeli na przykład walczymy z bossem i nie wiemy dokładnie, co robi, to wystarczy, że podczas walki spauzujecie grę i w tym momencie możecie myszką najechać na buffy i debuffy i przeczytać, co one robią, podczas gdy gra na nas czeka. Możemy też w ten sam sposób sprawdzić status naszych charmów i tym podobne. Jeżeli gracie na hardkorze albo boicie się utraty expa, to wystarczy, że jeżeli zauważycie, że sytuacja robi się trochę niebezpieczna, albo nie daj Boziu, otoczą was przeciwnicy i zaczną tam napierdzielać, to wystarczy spauzować grę i kliknąć wyjście do wyboru postaci. Jeżeli robicie mapę, to zostaniecie po prostu przeteleportowani z powrotem do swojego hideoutu, gdzie możecie użyć kolejnego portalu, by wrócić tam, gdzie otworzyliście ostatni portal.